Witam Państwa. Paczków, nazywany polskim Carcassonne, był miejscem pleneru Opolskiego Fotoklubu. Czy tylko mury obronne inspirowały fotografików? Dowiemy się za chwilę od nich samych.
Paczków dwa tysiące dwudziesty drugi, ale rozpoczęliśmy projekt Takie jest Opolskie, bo to jest, to jest ten tytuł naszego projektu i on będzie trwał latami. I pierwszym miastem, który wybraliśmy, to był Paczków, ze względu na ciekawe zabytki. To będzie taki cykl, żeby pokazać dziedzictwo kulturowe Śląska Opolskiego. W tym roku Paczków, w przyszłym roku zaplanowaliśmy już Prudnik i okolice, bo też zwiedzamy okolice. Daliśmy wolną rękę twórcom, żeby swoim spojrzeniem zaprezentowali to, co widzieli, a to wiadomo, że to jest zawsze przekaz subiektywny.
Obiekt fotograficzny, który mam przed sobą, narzuca mi pewne myślenie i akurat w Paczkowie skupiłam się na detalach, ale nie tylko. Akurat zdjęcia na wystawie obrazują detale zauważone w Paczkowie i w okolicach, ale to nie jest tak, że tylko detale mnie interesują. Wszystko mnie interesuje. W okolicach Paczkowa jest Muzeum Starych Samochodów i tam zrobiliśmy te zdjęcia. Dla mnie obiektem godnym fotografowania jest dosłownie wszystko i to odzwierciedla się w mojej fotografii.
Wszędzie, nawet tutaj, gdybym się skupiła, znalazłabym obiekt warty sfotografowania.
Ja fotografuję emocje. Nieważne, czy to będzie Paczków, czy to będzie Warszawa, czy Opole. Na moich fotografiach są emocje. Dlatego jak, to właśnie jest bardzo ciekawe, bo jak ktoś przyjdzie na tą naszą wystawę i pochodzi sobie po salach, to się okaże, że siedem osób robiło zdjęcia w tym samym miejscu, tak? Ale te zdjęcia są zupełnie inne, bo to jest wizja, którą przetwarza przez siebie fotograf. Takie, takie zdjęcia i każdy zobaczy coś innego. Nie ma sztancy i o, żeby wszyscy robili, robili to samo.
Zrobiłem parę zdjęć, które przedstawiają ten Paczków z różnych stron. To, co wygląda od strony ulicy, ale starałem się zrobić zdjęcia, które są od tyłu jakby ulicy, czyli te zaułki, które przedstawiają i ładną elewację, i te elewacje trochę zaniedbane, obdrapane, tak żeby to wyglądało, że obrazy, które są przedstawione, miały różny charakter.
Każdy ma jakiś e, konkretny charakter. Ciężko zawsze opowiadać o swoim charakterze. Myślę, że e, nietypowa kompozycja, czasami wręcz e, typowe zasady kompozycji są u mnie łamane. E, na pewno zdecydowałem się chyba jako jedyny tutaj tak naprawdę o to, że myślałem czernią i bielą. Już tam jadąc widziałem to nie w kolorze, tak jak tutaj moi koledzy z klubu, tylko właśnie te fotografie już były w głowie czarno-białe i takie też są na wystawie, więc myślę, że chociażby przez te dwa aspekty, inne spojrzenie, patrzenie, szukanie jakiejś innej perspektywy, co również na przykład Jackowi się bardzo fajnie udało, ponieważ on szukał bardzo wąskich kadrów, ja szukałem dość szerokich kadrów, bardzo często z centralną kompozycją, choć nie zawsze starałem się szukać czegoś, co by przyciągnęło to moją uwagę. Faktura zawsze to jest coś, czego również szukam, i kontrastowość.
Te nietypowe i zaskakujące ujęcia Paczkowa możemy oglądać do dwudziestego szóstego sierpnia w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.